Rock'n'rollowym trybem życia podobno mocno pomogłem w rozwoju tej choroby. Czyli, drogie dzieci, nie pijcie, nie palcie i żadnych innych po prostu nie. Powiem wam, dlaczego to wszystko, co tutaj się dzieje na tym kanale, to jest pomysł, który od podstaw jest porąbany. Po pierwsze, rok temu, ponad rok temu, bo w grudniu 2018 roku, złamałem nogę. Złamałem nogę idąc <laughs> na własnym podwórku, nawet nie było ślisko. To złamanie zostało zespolone płytką, po czym ta płytka, no, się okazało po 3 miesiącach w gipsie, że jest pęknięta, że ta noga się nie zrosła, więc kolejna operacja. W ogóle operacja na przytomnym człowieku, zastrzyk w kręgosłup, w ogóle polecam, świetne narkotyki dają w szpitalu. No i kolejne 3 miesiące w gipsie, rezultat tego, uwaga, jak widzicie, tatuaż mi krzywo zszyli, pan doktor miał heheszki, że nie trafili tam tak jak trzeba, jak zszywali skórę. I poza tym mam tam jakąś szynę, jakieś śruby, jakieś inne wynalazki. Druga rzecz, to jest, słuchajcie, to. To jest codzienna porcja leków 35-latka. Hehe, niebieskie figułki, hehehe, niestety, to potas. Dalej. Witamina D, bo się okazało, że miałem złamaną nogę, bo poziom witaminy D miałem gdzieś tam sześciokrotnie za niski. Witamina B12, no to wiadomo, bo się mięsa nie je, a witamina B12 jest to jedyna witamina, która jest w mięsie, a nie ma jej w warzywach, dlatego że pochodzi z ziemi. Zwierzęta gdzieś tam zawsze trochę ziemi jedzą razem z paszą, z trawą i tak dalej, dlatego ta witamina jest w mięsie. Ludzie nie jedzą piachu ani ziemi, dlatego trzeba to suplementować. Witamina C wiadomo, natomiast nie to jest wcale najciekawsze. Najciekawsze to jest to. To jest najciekawsze, dlatego że w styczniu tego roku miałem zabieg krioablacji serca, czyli przesympatyczna procedura, która polega na tym, że wsadzają takie druty w pachwinę, tam są żyły w pachwinach i tymi żyłami, tętnicami idą sobie tutaj i wpuszczają ciekły azot chyba i wymrażają nerw. Generalnie to brzmi dużo gorzej niż jest, bo człowiek jest cacuszko naćpany takimi prochami, które Michael Jackson brał na sen, czyli propofol. Podobno branie propofolu na sen to jest jak branie chemioterapii, bo znudziła ci się fryzura. Więc czymś takim właśnie zostałem naszprycowany. Oczywiście nic przyjemnego, ale jak mi powiedzą, że muszą to zrobić drugi raz, a jest taka szansa, to powiem, <laughs> kiedy <laughs> jestem do waszej dyspozycji. Jak mi wpuścili ten azot, to mnie strasznie w tym momencie, bo to też na przytomnego robią, nie? To czuję, jak mnie tak głowa zaczyna boleć, a ten doktor mówi, panie, no przecież to jest nerwy tam wymrażamy, nerwy się kończą w mózgu, no to wie pan. Siostro, więcej narkomyków. No więc przeżyłem zabieg jak ta lala. No i teraz po co to wszystko jest? To pilnuję, żebym nie dostał migotania przedsionków.
To jest mistrzowska sprawa, to jest betalok. Znaczy to nie jest betalok, to się jakoś inaczej nazywa, natomiast jest to beta bloker. Inna nazwa handlowa, jakby zasada ta sama. Blokuje dopływ adrenaliny do krwi, przez co nie jest nikt w stanie, jak to zjem rano, mnie wkurwić, co mnie bardzo cieszy, bo mi ustabilizuje tętno i ciśnienie. Jak się najem tego za dużo, to mi ciężko ćwiczyć, bo jestem bardzo zmęczony, a tętno mam 90 na przykład, przez co organizm nie jest natleniony, bo serce za wolno pracuje, więc jakby to trzeba rano odczekać, dopiero trening przejebany. No i to wspaniałe coś. Lek, który kosztuje 150 zł za opakowanie, a jak mi piszą receptę od razu na 10 opakowań, mówią, a co pan będziesz dwa razy chodził, nie? Na rozrzedzenie krwi, gdyby się okazało, że trzeba mi zrobić zabieg na serducho jeszcze raz, bo pierwszy się nie powiódł. Gentleman, od którego kupiłem rower, miał ablację robioną 4 razy. Jest to zabieg, który się chętnie robi młodym ludziom, dlatego że ma duże szanse prawdopodobieństwa. Nieoficjalnie niektórzy lekarze mówią, że starym ludziom tego się nie robi, nawet jak mają migotania przedsionków, bo raz, że się może nie udać i wtedy statystyka spada, a dwa, że po co ratować starych, jak można ratować młodych. Sorry, nie powiedziałem tego na głos, jest to mój wymysł i nigdy w życiu żaden lekarz mi nic takiego nie powiedział. Tak wygląda, oprócz mojego jedzenia, moja wspaniała codzienna dieta. Podobno, nie chcę tutaj zabrzmieć zbyt foliarsko, ale dzięki temu i dzięki temu, czyli witamina C i witamina D, to podobno dzięki temu mam większą odporność na koronawirusa, ale z drugiej strony ci, którzy tak mówią, są nazywani przez innych foliarzami, więc ja nie wiem. Są teoretyczne badania, że koronawirusa gdzieś tam jak na północy Szwedzi, Norwegowie i Skandynawowie suplementują witaminę D, bo mają mało słońca, to oni są bardziej odporni, ale ostatnie wydarzenia dowodzą, że nie bardzo. No i tak to wygląda. Potas oczywiście muszę jeść, dlatego że elektrolity. To jest wada wrodzona, jakby tutaj to nie jest tak, że się tego nabawiłem, aczkolwiek rock'n'rollowym trybem życia podobno mocno pomogłem w rozwoju tej choroby. Czyli, drogie dzieci, nie pijcie, nie palcie i żadnych innych po prostu nie. Bo mieliście ukrytą wadę, to ona tak może wyjść na jaw na przykład. Tak, <laughs> nagle się pobudzicie rano z tętnem 190, nie wiadomo czemu. No więc to mamy ogarnięte. Aha, dlaczego oni mi te krioablacje zrobili? Bo ja już 4 razy w swoim życiu dostałem z defibrylatora. Prawie jak Nikki Sixx, nie? I taki to pożyje. Dzięki lekarzom z Instytutu Kardiologii w Warszawie. No dobrze, słuchajcie, uznałem, że skoro ktoś taki jak ja, z trochę walniętym serduchem, ze śrubami w nodze, z nadwagą, bez roweru, ktoś, kto pływał ostatnio w podstawówce w basenie, jest w stanie wystartować w zawodach triatlonowych, to każdy jest to w stanie zrobić i powiem Wam, że z każdym dniem coraz bardziej się w to wkręcam. Trener zalecił mi bardzo serdecznie zakup zegarka, czyli ja już, bo ja jestem po prostu, jak ja widzę, że się coś świeci, mruga, że ma lampeczki, to ja jestem od razu zachwycony. Komputer na rękę, zegarek, oczywiście waham się między jednym a drugim. Zobaczymy, na co padnie wybór. Unboxing możecie liczyć, żebyście mogli mi zazdrościć, że ja mam, a wy nie macie. Nawet jak wam to niepotrzebne, to tak, tutaj zrobimy unboxing. Natomiast coraz bardziej się w to wkręcam i bardzo się cieszę, że to wyzwanie podjąłem, mimo tych wszystkich ograniczeń, o których Wam dzisiaj pokrótce opowiedziałem. Nie pokazuję Wam na razie dużo ciekawszych rzeczy, no bo tak, na zewnątrz pada, na siłowni mi się bardzo źle nagrywa, bo jest echo po prostu takie, że afera. A teraz akurat siedzę w kuchni i robię wegańską pizzę z wegańskim serem. Pokażę Wam potem, jak zrobić wegański ser, także zostawcie suba tutaj na kanale i dzwoneczek kliknijcie, żeby było powiadomienie, to jak ten film wleci, to dostaniecie info. Jak zrobić wegański ser samemu, podpowiem tylko, że magicznym składnikiem są płatki drożdżowe, ale to reszta niech zostanie owiana mgłą tajemnicy. Dalej robię dzisiaj jeszcze chleb, no a potem wrzucę ten film, żebyście wy mogli zobaczyć, czy rzeczywiście gruby się jeszcze trzyma, czy gruba akcja nie upadła. Nie upadła jeszcze, jest okej. Jest okej.